W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy m.in. zaskakujący wzrost, USA nie ukarają Rosji, Polska o ustępstwach, twarde stanowisko, sankcje gotowe, Europa gotowa do presji. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Wciąż nie milkną echa ostatniego piątkowego spotkania na linii Trump-Zełenski, gdzie, jak też wspominaliśmy wczoraj, miało dojść do sprzeczki między dwoma prezydentami, a amerykański lider miał zmuszać swojego ukraińskiego odpowiednika do oddania Rosji części swojego kraju. Teraz jednak Donald Trump na pokładzie Air Force One odniósł się do tych zarzutów i stwierdził, że nic takiego nie miało miejsca.
Yeah, Friday, you said you had a cordial meeting with President Zelensky.
Powiedziałeś, że w piątek odbyłeś serdeczne spotkanie z prezydentem Zełenskim. Czy podczas tego spotkania powiedział pan mu, że musi oddać Rosji cały region Donbasu?
During that meeting, did you tell him he needed to cede all of the Donbass region to Russia?
No, we never discussed it.
Nie, nigdy o tym nie rozmawialiśmy.
We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Uważam, że powinni po prostu zatrzymać się na obecnych liniach frontu.
You have a battle line right now.
Istnieje obecnie linia frontu, reszta jest bardzo trudna do negocjacji.
The rest is very tough to negotiate. If you're going to say, you take this, we take that, there's so many different permutations.
Jeśli powiesz, wybierzecie to, bierzemy tamto, to jest tak wiele perturbacji.
So what I say is they should stop right now at the battle lines.
Dlatego uważam, że powinni zatrzymać się teraz na linii frontu, wrócić do domów, przestać zabijać i
Go home, stop killing people, and be done.
What do you think should happen with the Donbass region?
zakończyć tę wojnę. Co twoim zdaniem powinno się stać z Donbasem?
Let it be cut the way it is. It's cut up right now.
Niech zostanie podzielony tak jak jest.
I think 78% of the land is already taken by Russia.
Już teraz jest podzielony. Myślę, że 78% terytorium zostało już zajęte.
You leave it the way it is right now.
Niech zostanie tak jak jest.
They can negotiate something later on down the line.
Mogą negocjować później.
But I said, cut and stop at the battle line, go home, stop fighting, stop killing people.
Powiedziałem, że należy się podzielić i zatrzymać się na linii frontu. Dalej jednak amerykański lider odniósł się do kwestii zakupów przez Indię rosyjskiej ropy, ponieważ, jak też wspominaliśmy w jednym z ostatnich filmów, New Delhi wcale nie potwierdziło porzucenia współpracy z Rosją w tym aspekcie. Teraz jednak Trump kolejny raz zagroził temu krajowi.
Reports
Powiedziałeś wcześniej, że rozmawiałeś z premierem Modim, a premier Modi powiedział, że jego kraj zaprzestanie zakupów rosyjskiej ropy.
that you briefly phone call with Prime Minister Modi, and that Modi had said his country would stop Russian oil.
Tak, zamierza to zrobić.
But India
Yeah, he's going to stop purchasing.
Ale Indie stwierdziły, że nie było takiej rozmowy.
said that they're not aware.
Well, then they're going to just keep paying a lot of tariffs.
So did you have the
Nie
If they
phone call,
wierzę w to.
said that, but I don't believe they said that.
or?
Rozmawiałem z premierem Modim i powiedział, że nie będzie kupował rosyjskiej ropy.
No, I spoke with Prime Minister Modi of India, and he said he's not going to be doing the Russian oil thing, so that's it.
But why would they say?
Ale dlaczego Indie powiedziały, że nie będą tego robić?
Why would India say that they're not going?
Nie sądzę, ale jeśli chcą, to po prostu będą płacić ogromne cła.
I don't know, but if they want to say that, they can just continue to pay massive tariffs, and they don't want to do that.
I myślę, że nie chcą tego robić. Co ciekawe, rzecznik Kremla zabrał też głos na temat zbliżającego się spotkania Donalda Trumpa z Władimirem Putinem, gdzie stwierdził, że przed szczytem należy wykonać mnóstwo pracy domowej, co może być kolejną próbą szukania nowych sposobów na uniknięcie zawieszenia broni.
Премьер Виктор Орбан назвал грядущий саммит России и США саммитом мира.
Premier Orban nazwał zbliżający się szczyt Rosji i USA szczytem pokoju. Czy Ukraina została zaproszona do udziału?
А приглашена ли к участию Украина?
Kto i w jaki sposób będzie reprezentował stronę europejską? Czy są plany podpisania jakiegoś dokumentu? Jeśli tak, jakich konkretnie? Na razie nie ma żadnych szczegółów dotyczących wymienionych przez pana kwestii, nie ma porozumienia w tej sprawie. Przed nami jeszcze wiele pracy. Należy podjąć działania na szczeblu Ministerstw Spraw Zagranicznych, naszym MSZ, Departamentem Stanu. Ich praca będzie się koncentrować na znalezieniu odpowiedzi na pytania, które pan zadał. Tymczasem, jak donosi Bloomberg, Stany Zjednoczone miały zdecydować się na zaskakujący ruch i wygląda na to, że mamy niemały zwrot akcji w sprawie pożyczki dla Ukrainy. Zwrot akcji w sprawie pożyczki dla Ukrainy. Administracja USA poinformowała partnerów z G7, że nie zamierza przyłączyć się do inicjatywy rozszerzenia użycia zamrożonych rosyjskich aktywów na poczet pomocy Ukrainie. Czytamy na łamach Bloomberga. Co więcej, dalej czytam, że przedstawiciele USA przekazali takie stanowisko swoim europejskim odpowiednikom podczas ubiegłotygodniowych corocznych spotkań Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Banku Światowego w Waszyngtonie. Mieli poinformować, że przynajmniej na razie nie dołączą do unijnej inicjatywy w sprawie użycia zamrożonych aktywów, uzasadniając to obawami o stabilność swojego rynku, czytamy. Agencja zauważa dalej, że takie stanowisko stanowi cios dla Unii Europejskiej, która zabiegała o przekonanie pozostałych państw G7 do podjęcia wspólnych działań w tej kwestii. Dodano też, że taka postawa wzmacnia również argumenty krajów członkowskich Unii Europejskiej, takich jak Belgia, które sprzeciwiają się rozszerzeniu wykorzystania rosyjskich aktywów. Później pojawia się też kolejna część wywiadu z prezydentem Zełenskim, który twardo stoi jednak na stanowisku, że Ukraina wcale nie przegrywa tej wojny i nie zamierza iść na żadne ustępstwa.
Enough pressure on him and he will be ready.
Wystarczy wywrzeć na niego odpowiednią presję, a będzie gotowy.
In any way, he afraid of his society.
W każdym razie on boi się swojego społeczeństwa.
More pressure on him and not so comfortable life for his nation.
Większa presja na niego oznacza mniej komfortowe życie dla jego narodu.
They will pressure on him. He afraid only of his society because he wants to be president.
Będą więc na niego naciskać. Boi się tylko swojego społeczeństwa, ponieważ chce być prezydentem do końca życia.
He will die. That's why, of course, he needs society to support him.
I dlatego oczywiście potrzebuje wsparcia społeczeństwa.
That's why he count on continuation of this war.
Dlatego liczy na kontynuację tej wojny.
And that is what the big
I to jest wielkie wyzwanie dla nas wszystkich.
question, big challenge for all of us. That's why I'm not sure that in Budapest he will be ready.
Dlatego nie jestem pewien, czy w Budapeszcie będzie gotowy.
But if God bless, president will pressure on him, and if Putin will be ready for any format, again, I'm sorry that I'm repeating, any format of negotiations, bilateral, trilateral, any kind, I think it will be good.
Ale jeśli Bóg da, prezydent wywrze na niego presję, Putin będzie gotowy na każdy format. To znowu przepraszam, że się powtarzam. Jakikolwiek format negocjacji. Dwustronnych, trójstronnych, jakichkolwiek. To myślę, że będzie dobrze.
There has to be a ceasefire in place before you.
Przed rozpoczęciem negocjacji musi zostać zawarte
I think yes.
Russia has launched some of its biggest attacks against Ukraine since President Trump summit with President Putin in Alaska.
zawieszenie broni. Rosja przeprowadziła jeden z największych ataków na Ukrainę od czasu szczytu prezydenta Trumpa z prezydentem Putinem na Alasce. Proszę nam opisać, co się obecnie dzieje na polu bitwy.
Give us a sense of what's happening right now on the battlefield.
Czy Ukraina przegrywa tę wojnę, czy ją wygrywa?
Is Ukraine losing this war or winning this war?
We are Losing this war, and Putin is not winning.
Na pewno nie przegrywamy tej wojny, ale Putin też jej nie wygrywa.
And really, his army now in a weak
Naprawdę, jego armia jest teraz w sytuacji, w której moim zdaniem
position. I think so, because they really, from the beginning of this war, they could occupy 1% of our land, but they spent 1,300,000 people.
od początku tej wojny mogli zająć 1% naszego terytorium. Ale poświęcili na to 300 tysięcy ludzi. Co więcej, prezydent Zełenski poradził też Trumpowi, aby ten był bardziej stanowczy wobec Putina.
Part of President Trump's success with Israel and Hamas was that he applied pressure to all sides.
Częścią sukcesu prezydenta Trumpa w sprawie Izraela i Hamasu było wywieranie presji na wszystkie strony.
Does President Trump need to get tougher with President?
Czy prezydent Trump powinien przyjąć twardsze stanowisko wobec prezydenta Putina?
Yes, and even more, because Putin is something similar, but more strong than Hamas.
Zdecydowanie, a nawet bardziej, ponieważ Putin jest podobny do Hamasu, ale przede wszystkim jest silniejszy.
It's more bigger war, and he is the second army in the world, and that's why more pressure.
To jest większa wojna, a on jest drugą armią na świecie i dlatego należy wywierać większą presję. Co ciekawe, Zełenskiego postanowił wesprzeć także premier Tusk, który zabrał głos na temat ewentualnych ustępstw. Nikt z nas nie powinien wywierać presji na Zełenskiego w kwestii ustępstw terytorialnych. Wszyscy powinniśmy naciskać na Rosję, aby zaprzestała agresji. Ustępstwa nigdy nie były drogą do sprawiedliwego i trwałego pokoju, napisał Tusk. Jednak przekonać Putina do wycofania wojska będzie ciężko, a przynajmniej tak wynika z artykułu publikowanego na łamach Financial Times. Dla Putina nie chodzi o pieniądze, chodzi o jego dziedzictwo. Chce przejść do historii jako najlepszy rosyjski władca od czasów Piotra Wielkiego. Myślał, że może dać Trumpowi zwycięstwo, ale zdecydował się tego nie robić, powiedział wysoki rangą europejski urzędnik, na którego powołuje się agencja. Dalej czytamy też, że według dwóch osób zaznajomionych z tą sprawą, służby wojskowe i bezpieczeństwa Putina regularnie dostarczają mu informacje chwalące rosyjskie sukcesy taktyczne, twierdząc, że Ukraina ponosi większe straty i podkreślając przewagę Rosji w zakresie zasobów. Dla niego to wszystko jest kwestią ideologiczną. Nadal uważa, że może wygrać, powiedział wysoki rangą zachodni urzędnik wywiadu. Jeśli chodzi jednak o kooperację na linii USA-Ukraina, to prezydent Zełenski dodał, że Ukraina współpracuje ze Stanami Zjednoczonymi nie tylko w zakresie dostaw broni.
Ми працюємо щодо проєктів з Америкою в енергетиці.
Pracujemy nad projektami z Ameryką w dziedzinie energetyki.
Є суттєвий інтерес Сполучених Штатів Америки до спільної з нами роботи в атомній генерації, також по газу і нафті.
Stany Zjednoczone są bardzo zainteresowane współpracą z nami w zakresie energetyki jądrowej, a także w zakresie gazu i ropy naftowej.
Українська інфраструктура може дати більше енергетичної безпеки усьому регіону.
Ukraińska infrastruktura może zapewnić większe bezpieczeństwo energetyczne całemu regionowi. Ameryka jest tym wyraźnie zainteresowana.
Америка явно в цьому зацікавлена. Загалом це вже частина значно більшої євроатлантичної стратегії.
Ogólnie rzecz biorąc, jest już to część znacznie większej strategii euroatlantyckiej.
Енергоринок в Європі має бути позбавлений не просто залежності від російських енергоресурсів, але й від самого факту їхнього постачання.
Rynek energetyczny w Europie powinien być wolny nie tylko od zależności od rosyjskich zasobów energetycznych, ale także od samego faktu ich dostaw.
Росія будує політику на антиєвропейських основах, намагається зламати Європу.
Rosja buduje swoją politykę na antyeuropejskich podstawach i próbuje złamać Europę.
Це точно не можна фінансувати за рахунок Європи.
Nie można tego finansować kosztem Europy.
В жодній іншій частині світу Путін не заробить таких коштів, які він мав в Європі до цієї війни, і які ще досі, на жаль, заробляє.
W żadnej innej części świata Putin nie zarobi takich środków, jakie miał w Europie przed tą wojną i które niestety nadal zarabia.
Європа буде і надалі це обмежувати.
Europa będzie nadal to ograniczać.
Також ми працюємо з партнерами і щодо нових санкцій проти Росії.
Pracujemy również z partnerami nad nowymi sankcjami wobec Rosji. W tym tygodniu odbędzie się wiele rozmów na ten temat.
На тижні буде багато перемовин по санкціям.
Z kolei, jak stwierdziła szefowa europejskiej dyplomacji Kaja Kallas, Europa jest bliska zatwierdzenia kolejnego już 19. pakietu sankcji przeciwko Rosji.
But first on the FAC, of course, we first talk about Ukraine.
Oczywiście najpierw rozmawialiśmy o Ukrainie.
We see President Trump's efforts to bring peace to Ukraine.
Widzimy wysiłki prezydenta Trumpa na rzecz przywrócenia pokoju na Ukrainie.
Of course, all these efforts are welcome, but we don't see Russia really wanting peace.
Oczywiście wszystkie te wysiłki są mile widziane, ale nie widzimy, aby Rosja naprawdę chciała pokoju.
Russia only understands strength and only negotiates when it's really put to negotiate.
Rosja rozumie tylko siłę i negocjuje tylko wtedy, gdy jest do tego zmuszona.
So right now we don't see yet.
W tej chwili jednak jeszcze nie widzimy takich oznak.
That's why we are discussing, of course, what more can we do.
Dlatego oczywiście dyskutujemy, co jeszcze możemy zrobić.
We are expecting this week also to adopt the 19th package of sanctions.
Spodziewamy się, że w tym tygodniu zostanie przyjęty 19. pakiet sankcji.
Unfortunately, not today, but we have also a leaders meeting coming up in Thursday.
Niestety nie dzisiaj, ale w czwartek odbędzie się również spotkanie przywódców.
And then what more can we do also regarding the shadow fleet?
Zastanawiamy się, co jeszcze możemy zrobić w sprawie floty cieni.
We are discussing with the member states how to better coordinate our actions regarding the shadow fleet.
Dyskutujemy z państwami członkowskimi, jak lepiej koordynować nasze działania dotyczące floty cieni. Co ciekawe, rosnące zagrożenie z Rosji widzi też kanclerz Niemiec Friedrich Merz, który stwierdził, że ludzie w Niemczech nie czują się już wystarczająco bezpiecznie i obawiają się dalszej eskalacji na Ukrainie i ataków hybrydowych na Niemcy.
Die Menschen fühlen sich in Deutschland nicht mehr sicher genug.
Ludzie nie czują się już wystarczająco bezpiecznie w Niemczech.
Sie machen sich große Sorgen.
Są bardzo zaniepokojeni.
Sie fürchten sich vor einer weiteren Eskalation in der Ukraine.
Boją się dalszej eskalacji konfliktu na Ukrainie.
Sie fürchten sich vor hybriden Angriffen gegen unser Land.
Boją się też hybrydowych ataków na nasz kraj.
Ihre Anzahl und Dichte, die Zahl dieser sogenannten hybriden Angriffe nehmen ja gerade in den letzten Wochen auch sichtbar zu.
Liczba i intensywność tych tak zwanych ataków hybrydowych w ostatnich tygodniach wyraźnie wzrosła.
Diese hybriden Angriffe umfassen den Einsatz verschiedener Mittel, Cyberattacken, gezielte Propaganda, Desinformation, Sabotage, Spionage, Angriffe auf kritische Infrastrukturen und zuletzt immer wieder auch Drohnen.
Ataki hybrydowe obejmują wykorzystanie różnych środków: ataków cybernetycznych, ukierunkowaną propagandę, dezinformację, sabotaż, szpiegostwo, ataki na infrastrukturę krytyczną, a ostatnio również drony. A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.